W samo południe w sobotę wygrywamy z Miedzią 2 Legnica 2-1. Jest to nasze piąte zwycięstwo z rzędu. Z nami trener Adam Burek. Trenerze, gratulacje. Gratulacje i jeszcze raz gratulacje, bo ten dzisiejszy mecz dzisiaj wygrać nie było łatwo, a można powiedzieć, że to był taki malutki kroczek do celu, który wiadomo o wszystkim nam tutaj siedzi w głowie. Trenerze, parę słów o tym dzisiejszym meczu.
Myślę, że kibice Polonii Bytom w tej rundzie nieźle się z nami bawią, ponieważ dostarczamy emocji w każdym spotkaniu. Niezmiernie się dzisiaj cieszymy z tego, iż ten mecz wygraliśmy. Natomiast prawda zawsze zbliża do rozwiązania, prawda to jest nawóz pod rozwój. My chcemy ten zespół rozwijać, my chcemy się rozwijać, dlatego dzisiaj z pełną świadomością już na gorąco możemy stwierdzić, że był to nasz słabszy dzień, ale zespół mistrzowski, którym my się staliśmy w tej rundzie, który kroczy w stronę awansu do drugiej ligi, takie mecze potrafi wygrać i my to dziś zrobiliśmy. No niebywała determinacja drużyny w tak ciężkim dla nas meczu. Ogromny szacunek dzisiaj dla rywala. Miedź 2 Legnica, jako sztab szkoleniowy wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy tutaj dzisiaj na bardzo trudne zawody, ale oni no, zaprezentowali się jeszcze lepiej, niż się spodziewaliśmy. Naprawdę kapitalny mecz w ich wykonaniu. I to, że my dziś wychodzimy zwycięsko, ta ręka jest w górze po naszej stronie, to tylko chylić czoła przed piłkarzami, bo w każdym zespole, w każdej rundzie, na przestrzeni całej rundy tych spotkań jest bardzo dużo i pojawiają się trudniejsze momenty. My zrobiliśmy wszystko, żeby do tego meczu jak najlepiej się przygotować, natomiast nie ma co ukrywać, tak jak powiedziałem, ten słabszy moment dzisiaj się pojawił, a my ten mecz wygraliśmy, dopisujemy 3 punkty i nie był to malutki kroczek, tylko ogromny.
Kibic Polonii Bytom, który przygotowywał się do tego spotkania i czytał naszą zapowiedź, z pewnością przytaknie móc tutaj nam potwierdzić, że te 16 miejsc różnicy w ligowej tabeli, no nie było tego dzisiaj widać. Tak jak trener powiedział, Miedź zagrała bardzo zaangażowała się w to spotkanie. Tym razem to my wygrywamy. W tym meczu było, trenerze, właściwie wszystko, bo były rzuty karne, obronione i te nieobronione, były kartki, była duża, duża nerwowość. Zdaniem trenera bez tej nerwowości ten mecz by się naprawdę mógł wcześniej ułożyć?
Myślę, że tak, bo mając wynik 2-0 po naszej stronie, gdzie naprawdę bardzo dobrze rozpoczęliśmy, czuliśmy z ławki, iż ta bramka to jest kwestia czasu. Natomiast Miedź przyjęła inicjatywę, której nie oddała do czerwonej kartki. Próbowaliśmy z ławki zareagować i robiliśmy wiele rzeczy.
Czy to poprzez zmianę systemu, czy to przede wszystkim jeśli chodzi o zmiany personalia. No, robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, by dokładać te cegiełki, każdy z osobna. No i widać, że dzisiaj o tę cegiełkę jesteśmy po prostu lepsi, bo wytrzymaliśmy ciśnienie, Miedź nie wytrzymała, czerwona kartka bezpośrednia, w pełni zasłużona. I ten mecz już tak naprawdę udało nam się skontrolować, powinniśmy skontrować na 3 i ten mecz zamknąć, ale absolutnie nie mamy o to do nikogo pretensji, ponieważ cieszymy się z tego, iż wygrywamy w takim momencie sezonu, bo jest blisko, jest coraz bliżej, tylko z samego mówienia i z samej świadomości, że jesteśmy blisko realizacji celu, który sobie założyliśmy, nic się nie wydarzy. Musimy pamiętać o tym, iż konkretna liczba punktów do końca tego sezonu jest do zdobycia, konkretna ilość meczów i te mecze po prostu trzeba wygrać.
Po takim meczu jeszcze trzeba jak najwięcej osób pochwalić, a na pewno jedną z nich jest dzisiaj nie kto inny jak Eryk Mirus, kolejna obroniona jedenastka. Młodość kontra doświadczenie, czyli Eryk Mirus, Marcin Garuch. Znowu nasz tutaj bramkarz wychodzi z tego pojedynku zwycięsko. Tak jakby trener zdradził, podchodzi Marcin Garuch do piłki. Trener przypuszczał, że to będzie jedenastka obroniona?
Tutaj przede wszystkim chylimy czoła przed trenerem Kuczerą, trenerem bramkarzy, który wnikliwie analizuje przed każdym meczem, w jaki sposób zachować się, jeśli chodzi o rzuty karne. Plus na pewno ogromne umiejętności w tej kwestii Eryka. No i tak naprawdę przygotowanie spotkało się z talentem w tym momencie. No i szlifują naprawdę kapitalną statystykę, jeśli chodzi o rzuty karne, bo to się zaczęło już tak naprawdę od Kariny Gubin w tamtej rundzie. I kto gdzieś wnikliwie nas śledzi, ten wie, że naprawdę pokonać Eryka Mirusa, jeśli chodzi o rzuty karne, jest niezwykle trudno. Z mojej strony na pewno dodam, że nie jestem tym zaskoczony, ponieważ on na treningach robi to samo.
Z nami jest również Filip Żagiel, autor drugiej bramki dla Polonii Bytom. Filip, gratulacje. Kolejne zwycięstwo dla Polonii Bytom. To na pewno cieszy, tym bardziej po takim meczu, który chyba trzeba sobie powiedzieć szczerze, wracając do czasów szkolnych 3 razy Z, czyli zagrać, zwyciężyć i zapomnieć. Jak ty skomentujesz to spotkanie?
Na pewno zgodzę się z tobą, no, musimy o tym zapomnieć, ale przede wszystkim cieszyć się ze zwycięstwa, bo tak jak powiedział trener w szatni, mistrzowskie zespoły mają gorsze momenty, gorsze dni, to był jeden z nich, ale o czym my rozmawiamy, my zdobyliśmy 3 punkty i to jest dla nas najważniejsze, wygraliśmy mecz, kontynuujemy serię i zbliżamy się do drugiej ligi, co jest naszym celem.
Dokładnie, twoja bramka na 2-0 wówczas w 15 minucie spotkania. Precyzyjny strzał z 40 metr, 45 może nawet. Miałeś takie założenie, żeby po prostu strzelić, zobaczyć, czy wpadnie, czy gdzieś z tyłu głowy przypomniała ci się jakaś bramka zdobyta wcześniej i postanowiłeś to skopiować?
Nie, bardzo dobre zachowanie przede wszystkim w odbiorze, bo wydaje mi się, że tam Łukasz Norkowski i Dawid Wolny odebrali piłkę. Miałem chwilę czasu, żeby spojrzeć na bramkarza, widziałem, że jest wysunięty i z premedytacją oddałem ten strzał i cieszę się, że wpadła ta piłka do bramki, bo na pewno liczb potrzebuję i tym bardziej, że to dało nam 3 punkty, bardziej cieszy.
W każdym innym scenariuszu można by było powiedzieć, że ta bramka na 2-0 uspokoiłaby troszkę to spotkanie. Dzisiaj akurat nic bardziej mylnego, bo w zasadzie przez całe 9 minut tej nerwowości było aż nadto. Rozmawiałem po meczu jeszcze na chwilkę z Rusłanem Zubkowem i powiedział: panowie, więcej spokoju. Ten spokój był dzisiaj potrzebny chyba.
Był potrzebny, aczkolwiek niewiele go było. Właśnie tak jak powiedziałeś, druga bramka powinna uspokoić, ale zadziałało to wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że po drugiej strzelonej bramce zaczęły się nasze kłopoty i niestety tak to czasami w piłce bywa, tego scenariusza nie da się napisać przed meczem. No, dzisiaj takie były warunki, nie inne i tak jak powiedziałem, musimy cieszyć się ze zwycięstwa, cieszyć się z 3 punktów, nie analizować za dużo tego, co tutaj się wydarzyło, no bo tak jak wspominaliśmy, mecz był z naszej strony gorszy, na pewno potrafimy grać lepiej, aczkolwiek mówię, 3 punkty.